Jednym z najbardziej podstawowych i niezbędnych narzędzi w skrzynce każdego profesjonalisty jest komplet kluczy trzpieniowych sześciokątnych typu L. Popularnie zwane imbusami lub ampulami umożliwiają montaż i demontaż elementów złącznych, zwłaszcza śrub z gniazdem sześciokątnym. Popularnych w wielu dziedzinach, np. w branży motoryzacyjnej, w maszynach, urządzeniach, ale także w sprzęcie gospodarstwa domowego, rowerach czy motocyklach. Zestaw taki to podstawowe wyposażenie skrzynki każdego serwisanta, mechanika, ale także dobrego majsterkowicza. Dziś chciałbym opowiedzieć o nowym zestawie kluczy trzpieniowych typu SPKL firmy Wera. Zestawie, który ma kilka ciekawych cech, które przybliżę. Przede wszystkim jakość wykonania. Klucze Wery serii SPKL wykonane są ze stali, która używana jest do produkcji profesjonalnych elementów wkrętakowych, profesjonalnych narzędzi wkrętakowych typu bity, używanych np. w przemyśle podczas montażu automatycznego. Stąd też parametry tych kluczy są bardzo wysokie. Trwałość i żywotność jest bardzo długa. Kolejnym ważnym elementem to uchwyt, w którym umieszczone są klucze. Zestaw posiada 9 kluczy o wymiarach od 1,5 do 10 mm i wszystkie umieszczone są w bardzo wygodnym i funkcjonalnym uchwycie. Uchwyt pozwala zarówno na łatwe wyjęcie, jak i zamocowanie klucza, ale także uniemożliwia ich wypadanie podczas np. transportu lub operowania narzędziem. Kolejną ważną cechą jest kulka. Kulka umożliwia nam pracę pod kątem. Dzięki temu możemy pracować w miejscach, gdzie osiowe umieszczenie narzędzia w gnieździe nie jest możliwe. Do 22 stopni odchyłu od osi kulka umożliwia nam swobodne manewrowanie i montowanie lub demontowanie śruby. Kolejną cechą jest system Hex Plus, Wera Hex Plus. To opatentowany przez Werę system, który umożliwia nam przeniesienie większego momentu obrotowego, większej siły z klucza na śrubę. Dzięki większej powierzchni styku klucza ze śrubą, nie jest to tylko cienka linia, ale powierzchnia, którą styka się klucz z śrubą, zarówno moment obrotowy, zarówno siła, którą przenosimy kluczem na śrubę, jest zdecydowanie większa, ale także żywotność samego narzędzia oraz gniazda śruby także ulega znacznemu przedłużeniu. I ostatnią ważną cechą, którą posiada komplet kluczy Wera SPKL Multicolor, to kolorystyka. Klucze posiadają tuleje z tworzywa sztucznego.
które umożliwiają nam łatwiejszy chwyt, wygodniejszy chwyt, ale także identyfikują kolorem dany rozmiar. Każdy z kluczy posiada inny kolor. Dzięki temu identyfikacja kluczy na przykład na stole warsztatowym lub podczas pracy gdzieś w miejscu, gdzie nie widzimy rozmiaru, a widzimy jedynie kolor, jest bardzo pomocna i funkcjonalna. A zatem Wera SPKL to ciekawy komplet profesjonalnych kluczy w wymiarach od 1 do 10 mm, dostępny już na rynku i polecany przez profesjonalistów.